Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony VenTuriO. Zapraszam was dzisiaj do drugiego odcinka z serii Gospodarze na Hektarze. A są dzisiaj ze mną Jelonek
Cześć!
oraz KubaRolTV.
Cześć!
<laughs> Także pod ostatnim odcineczkiem zostawiliście naprawdę dużo łapeczek w górę. Jeśli pod tym odcinkiem zostawicie 200 łapeczek, myślę, że będziemy tutaj wszyscy zadowoleni. Tak więc tak, dzisiaj akcja jest następująca. Jelonek razem z Kubą, czyli obydwa Kuby, <laughs> jadą ogólnie orać pola, a ja w międzyczasie pojadę 60-ką, rozsiać nawóz na jedno pole i potem będę agregatował Proximką. Więc tutaj chłopaki bierą się do roboty, w międzyczasie coś tam sobie porozmawiamy. Także każdy pali swoją gabarynę, chłopaki wiedzą już kto gdzie ma jechać. Także kurczę, także będzie dzisiaj tutaj fajnie, myślę, odcineczek.
Jelonek.
Fajny, dość taki ciekawy. Dobra, także lecimy. Ja sobie tutaj też wyjadę. Uważaj tam na auta, bo jak wydupcy ci jakiś tam ich Mirek Betoniarz, to on tam nie będzie czuł skruchy.
Tak, masakra będzie.
Karaksa masakra będzie. Co tam jedzie coś? <laughs> Czekaj, pa, zobacz. Jeszcze, ja wiem, że to jest ten MTZ i ciężko w tym biegi odnaleźć, Kuba, ale dasz radę jakoś.
Przeżyj.
Nie ma takiego w realu.
Przeżyje. No to tak już zaskoczyło, to już pójdzie teraz. <laughs> No, także jak widzicie, tutaj akcja dalej trwa.
Lepiej jak Bóg.
Ostatnio była tutaj, no w sumie troszkę orki zaczęliśmy. Chłopaki dzisiaj jadą dalej kontynuować. No i co? Może jakieś tutaj parę pytań w stronę tutaj właśnie chłopaków. Tylko coś mi maszyna nie ruszyła, taki drobny fail. No ale ta maszyna no niestety na Wi-Fi nie działa, ja nie podczepiłem wałka. No ale taki drobny fail się zdarzył. To poczekaj, to ja sobie tu szybko wyskoczę, tylko sobie drzwi, o, tutaj machnę. O, wałek podczepiony. 360 kg na hektar. Ustawimy sobie troszkę mniej, bo damy 300. I będzie zadowolony. 300 to by się zdało, chłopaki, co? Na rozgrzewkę.
Mhm.
<laughs> No.
Oj tak.
O tak.
Także zaczniemy tutaj od Jelonka. Jak wiecie, Jelonek jest u mnie moderatorem na live streamach. No i Jelonek prowadzi również kanał na YouTubie. Link do kanału Jelonka będziecie mieli w opisie, także też zapraszam tam serdecznie. Zobaczcie, jak chłopak się tam fajnie też stara, robi streamy. No a może powiedz coś sam od siebie, jaki tam content ma, co tam nagrywasz, Jelonek.
Ogólnie kręcę farminga też, tak, VenTuriO. Streamów też tam trochę jest, ale to czasami. No ogólnie prowadzę serię Rolnik z Osiny, bardzo fajna seria, polecam każdemu.
Oraz kręcę jeszcze ujęcia, ale to tak na załatanie dziur po odcinku.
Aha. A powiedz mi tak ogólnie, że tak się zapytam, bo tak będzie standardowy pakiet pytań. No może czasem się coś zmieni w każdym odcinku z pytaniami, ale skąd takie zafascynowanie, jeśli o farminga chodzi, powiedz mi.
No, gra życia, co ci powiem więcej, no.
No gra życia, no.
Od małego się gra, to tak jest.
No ja ci No właśnie o to chodzi, że kurczę, człowiek chciał też mieć w realu gospodarstwo, ale no troszkę się plany pozmieniały w życiu.
Wciąga.
Jak to czasami bywa, nie jest czasem kolorowo, dlatego chociaż został taki farming, chociaż są osoby, które mają gospodarstwo i też grają we farminga, tak? Czyli z reala do wirtuala, można powiedzieć, no. Także tak to wygląda. No, a u ciebie, KubaRolTV, jak tam w ogóle żyćko, dobrze?
A bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. A powiedz mi, ty masz gospodarstwo, tak?
Pewnie, że tak.
Może byś się tutaj z widzami chciał podzielić informacją, co posiadasz ciekawego.
No co? Posiadamy dwa traktory, Belarus 820 i Ursus 360, kombajn Bizon Z056. Ten sprzęt robi na około 20 hektarach. Co dalej?
Mhm.
No i ten, trochę mamy świń, trochę byków.
No i ogólnie jesteś zadowolony ze swojego gospodarstwa.
Tak, bardzo.
Nie zamieniłbyś tego na nic innego.
Nie.
No i najważniejsze, bo najważniejsze jest to, że się podoba, lubisz robić to, co kochasz, czyli po prostu praca, rolnictwo, no, praca na gospodarstwie.
Rolnictwo.
No i kiedyś to będzie jakby nie było twoje, przejmiesz pałeczkę, tak?
No tak.
No, także fajnie, super, elegancko i mówisz, też stąd się wziął właśnie, tak jak tutaj mówiłem, wspominałem, ludzie, którzy też nie mają gospodarstwa, tak jak ja, grają w farminga. No a nawet taki jak tutaj KubaRolTV również ma gospodarstwo i na dokładkę lubi sobie tutaj właśnie pograć jeszcze w grę właśnie jaką jest farming, nie? No, więc no to najfajniejsze, że ma się tą zajawkę, mimo że tam praca w realu jest na gospodarstwie, bo wiecie jak to jest, no.
No tak. No wiadomo.
No, także wiecie jak to tam jest. Dobra, ja sobie teraz wezmę Proximę, tak z takim agregacikiem sobie polecimy. No, chłopaki może trochę tam zestresowane, ale ja też całe życie w strachu, więc to tam na spokojnie.
Co ty?
No i co, no tutaj powolutku sobie działamy. Dzisiaj trochę prac tutaj musimy sobie nadgonić, bo ogólnie nie dość, że tutaj na odcinku będzie coś zawsze poopowiadamy, porozmawiamy sobie ogólnie na jakieś tam tematy, no to jeszcze po odcineczku tutaj chcemy troszkę właśnie nadgonić i prawdopodobnie na następnym odcinku będę tutaj robił z nową Z nowymi osobami akcji Wapno i na pewno wlecą też siewy. Ale to tak jak mówię, zobaczymy, jak to wypali. No i ogólnie, co ja tu mogę jeszcze powiedzieć? No seria na razie po pierwszym odcinku naprawdę jestem mile zaskoczony, że tak fajnie, elegancko się ta seria przyjęła, że myślałem, że będzie to troszkę gorszy odzew, ale jestem bardzo mile zaskoczony, że to tak wszystko fajnie tutaj wyszło. I jak tam, chłopaki, u was idzie robota? Idzie tak powoli tam.
Ja już jadę drugi przejazd.
Drugi przejazd robisz, elegancko.
U mnie kawał pola i dookoła dopiero jadę.
No, ogólnie ta mapa słynie z tego, tak jak i, no w sumie autor bardziej widzę się skupia na takich mapach typu stricte, że wszędzie są takie same długie, wąskie pola, no ale jakby nie było, każda mapa jego twórczości nabiera tutaj zawsze jakiegoś klimatu. Ładnie to wszystko tutaj wygląda, ładnie spasowane. No i tyle w sumie mam do powiedzenia. A wam, chłopaki, jak ta mapa się podoba? Tak
Bardzo ładna.
No nawet fajno.
powiem wam od skali od 1 do 10, bo ja jej daję taką szóstkę, no bo jednak jeszcze tutaj jest taki parę mankamentów w tej mapie, które na pewno zdałoby się poprawić, a pierwszą rzeczą to jest na pewno tutaj trochę zoptymalizowanie, bo po kilku zapisach potrafi się tutaj troszkę FPS-ów, że tak powiem, ukraść, nie? Bo na moje to tutaj jest troszkę ten clip distance wszystkich budynków za duży ustawiony najwidoczniej i wszystko gra musi sobie tutaj właśnie generować. No i tak sobie tutaj działamy. Myślę, że te odcinki raz w tygodniu, tak jak mówiłem kiedyś na streamie, że raz w tygodniu właśnie z tej serii będzie odcinek, ale za niedługo powracać będzie właśnie seria gospodarcza prywata, czyli też będę miał tutaj fajne dwie serie, bo naprawdę ja jestem sam tutaj ciekawy rozwoju właśnie tej serii, jak ona tutaj sobie właśnie będzie się toczyła, ale ja jestem tutaj pozytywnie nastawiony, że wszystko fajnie się tutaj rozkręci i myślę, że wspólnymi siłami ładnie to gospodarstwo tak rozwiniemy na takie już maszyny, że naprawdę klękajcie narody, nie? No i co tam, chłopaki, jeszcze powiecie ciekawego?
No dobrze. Ciepło.
Dobrze, już niedługo wam się zaczną wakacje.
No.
Także...
Ale najpierw trzeba skończyć szkołę.
No tak, no wiadomo, że trzeba skończyć pierwszą szkołę, no dużo już nie zostało. Tym bardziej teraz, z tego co wiem, no to wracacie do szkoły jeszcze, nie?
W poniedziałek.
No to tak też będzie teraz, kurczę, no koniec roku prawie do szkoły wracacie, no kombo fajnie, nie? Normalnie prima sort.
Opłacało się.
<laughs> No najwidoczniej komuś tam się opłacało, no skoro tak zrobili, no my za to odpowiedzialni, my za to odpowiedzialni no nie jesteśmy, no i nie mamy na to wpływu, no.
Nauczycielom to jak najbardziej.
I nic się z tym nie zrobi, tak? No i ogólnie co, Kuba, tobie się za niedługo zaczną, no za niedługo, no jeszcze troszkę miesięcy na to trzeba poczekać, no ale żniwa to taki okres, wiadomo, już przygotowawczy, kombajn wystawić, przejrzeć łożyska, przesmarować, bo wiadomo, nie ma to jak, wiesz, nie odpalisz po prostu kombajnu, nie wyjedziesz nim od razu w pole, bo wiadomo, że zawsze coś się znajdzie do pracy, nie?
No tak. No tak.
Ty jesteś z tych osób, co...
Nie ma, że podczepisz.
Jesteś z tych osób, co robią po sezonie cały kombajn sobie przygotowują, czy przed sezonem?
Przed sezonem.
Czyli przed sezonem czyszczenie.
Po sezonie to takie najcięższe awarie, nie?
Mhm. A, czyli tak przed żniwami po prostu bierzesz go, wyciągasz, wszystko przesmarować, po prostu przejrzeć łożyska, takie tam po prostu paski i inne rzeczy.
Dokładnie.
No to fajnie, elegancko. No to powiem ci, że zazdroszczę ci trochę, że masz takie gospodarstwo. Sam bym chciał sobie na takim, no może nie 20 hektarów, ja bym był nawet zadowolony z 10, bo to zawsze człowiek by miał co tam porobić. Każdego dnia zawsze by się coś znalazło, jak to na gospodarstwie. Zawsze się coś tam znajdzie. No i tak jakoś by sobie dzionek mijał. No ale jak widać, no mimo gospodarstwa można dalej mieć czas na farminga, co nie? <laughs> No.
No.
Także myślę to...
Znajdzie się ten urywek czasu.
No pewnie, no zawsze się tutaj znajdzie chwila takiego chilloutu. Przynajmniej tutaj możesz sobie kupić takie maszyny, jakie może i kiedyś w przyszłości będziesz miał u siebie na gospodarstwie.
Będę miał.
Bo jak mniemam, będziesz chciał te gospodarstwo pewnie kiedyś rozwinąć o większy areał i lepsze maszyny.
No pewnie, że tak. Nie aż takie duże, ale żeby mieć takie 60, 80, może 110.
No.
Zobaczymy.
No to kurczę, to elegancko. Najważniejsze, że się ma plan na przyszłość i po prostu tylko to zrealizować, co nie?
Najważniejsze, żeby się chciało, nie?
No tak, no, ale to powiem ci, że myślę, że wprawisz się tak, że już się do tego przyzwyczaisz i nie będziesz mógł tego zamienić na nic innego po prostu.
Dokładnie. Oj nie.
No właśnie. <laughs> No, a tam Jelonek jak u ciebie? Jelonek, ty to w sumie masz też zajęcie na co dzień, nie? Zawsze jakieś.
No zawsze jakie się znajdzie.
No, czy to koszenie trawy, czy coś innego, nie?
Głównie koszenie trawy.
No, może coś tam opowiesz, co tam robisz czasami, czy nie chcesz tak za bardzo zdradzać, co tam porabiasz.
Do roboty Znaczy no czym się chwalić, no nie ma za bardzo czym, ale no to obkaszam tam Dwa razy na tydzień taki hektar agroturystyki. Oraz raz na tydzień tak boisko oraz taki tam klub.
No, czyli zawsze jakieś też ma zajęcie, oderwanie się tutaj no, od farminga i zasiąść za stery właśnie kosiarki i działanie po prostu w tych samych miejscach typowych, co tam masz zawsze do zrealizowania.
Dokładnie.
Bo ty ogólnie na usługi też jeździsz, tak?
Tak.
No to zawsze coś nowego się trafi, co?
No zawsze coś tam się przygarnie.
Czy zazwyczaj masz tak, że co roku są stali klienci, czy powiedzmy tam zmieniają się osoby, jak to tam wygląda?
Stali klienci są, ale nowi też dochodzą.
A, no to najważniejsze, że nowi dochodzą i że stali klienci też powracają właśnie. To jest najważniejsze, nie? Że są zadowoleni z usług.
Dokładnie.
No to najważniejsze. No tak jak widzicie, no luźno sobie porozmawiamy, troszkę się dowiemy tutaj. Dlatego chciałem zrobić taką serię właśnie dodatkowo tutaj z osobami, które wspierają mój kanał poprzez właśnie takie nagrywanie tych odcinków razem wspólnie. No i co? No i ogólnie, co jeszcze zapomniałem na samym początku wspomnieć, osoby, które są jeszcze tutaj ze wspierających, zachęcam do pisania na fanpage'u. Link macie w opisie. Ja jeszcze na koniec odcinka o tym przypomnę. No chyba że zapomnę, a może chłopaki przypomną, bo ja to tak lubię sobie zapomnieć, bo jak się rozgadam na jakiś temat czasem, no to potem już jest masakra. Ale myślę jakoś to elegancko tutaj te odcineczki wam się spodobają. I tak tutaj sobie wspólnie, tak jak to mówiłem, rozwiniemy to wszystko i będzie się miło grało. Tak jak powiedziałem, raz w tygodniu taki odcineczek, także nowe osoby już mogą pisać pod tym odcinkiem na fanpage'u. Ja się odezwę, tak jak odezwałem się tutaj do KubaRolTV, bo Jelonek to już w sumie wiedział, że go tutaj wezmę do tego odcinka na drugi. No i tyle, tak? Po prostu resztę dogadamy już na Discordzie, ale pierw kontakt poprzez właśnie fanpage'a, żeby to wszystko sobie tutaj ugadać, bo wiadomo, nie zawsze jest tak, że ktoś znajdzie czas akurat w dany dzień, gdy będę to tutaj no szybko, bo mi słowo wyleciało. <laughs> Nagrywać, o właśnie.
Nagrywał.
Z tego miejsca również chciałbym pozdrowić tutaj serdecznie u mnie z ekipy Oskę oraz Pomorskiego. Także oni tam Również już tutaj ogólnie Oskar już był na pierwszym odcinku, tak jak wiecie. No i co? No i tak sobie tutaj powolutku działamy. Już jedno pole mam zaraz zagregatowane. A u was, chłopaki, jak tam pole ubywa? Idzie jakoś to powolutku.
No, połowa. Zrobiona.
No tak, mniej niż połowa też.
Powolutku idzie, no. O, to najważniejsze, bo możliwe, że się dzisiaj zrobimy akcję, pojedziemy sobie po to wapno, rozwiedziemy na jakieś pola, albo zrobimy to na zasadzie, że będziemy składować gdzieś w jakimś miejscu, gdzie najwięcej pól jest wymaganych i potem będziemy sobie to, że tak powiem, z kimś nowym na następnym odcinku rozsiewać. No i będę chciał, tak jak mówię, zacząć tutaj z siewami, a na pewno już to będzie realizowane na następnym odcinku. Czyli już tutaj zaczynać będziemy siewy. No tutaj przede mną właśnie już jest trawa zasiana, bo tutaj jak już zrobiłem to całe gospodarstwo, to już sobie wszystko tutaj zasiałem. A trochę tych łąk tutaj jest na tym poletku. Znaczy tych łąk, na tej mapie trochę tych pól mam tutaj kupionych i tak właśnie będzie co kosić. Będą sianokosy. Tak jak wiecie, na tej mapie trzeba dwukrotnie pierw przetrząsnąć tą trawę, potem dopiero czekać na, żeby to ładnie wyschło. No i tyle, no. Także chłopaki, jeśli już nic nie chcecie dodać, nikogo pozdrowić. <laughs>
Ci powiem ciężko, ciężko.
Ciężko, ciężko. Trochę stresik pewnie zjadł, co?
Nie.
Nie, w sumie to Jelonek, to można powiedzieć, że ty na bieżąco jesteś w internetach, bo jak ty nie nagrywasz odcinków, to znowu live'y, to tobie to tam bardziej to już tak się jesteś do tego przyzwyczajony.
Dokładnie.
Ale znowuż Kuba pewnie tak troszkę jednak chyba nie bardzo, co? Żeby tak...
No, krępuwa.
A tam nie ma czego się krępować, no. Porozmawialiśmy trochę wczoraj i dzisiaj przed odcinkiem, więc trochę się rozluzowałeś. Więc to też nie jest tak, że chodźcie, nagrywamy szybko, szybko ten termin, czego tutaj czas, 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 trzeba szybko nagrać.
No. Orka to w ogóle.
Nie, to ja do tego podchodzę na spokojnie. Dzisiaj sobie nagram, jutro sobie wyrenderuję, na niedzielę będzie gotowy. No i tak elegancko sobie tutaj jakoś to wszystko właśnie tutaj tak jak to leci. Dobra, my pojedziemy sobie na następne pole, bo jeszcze tam jest tutaj kawałek ode mnie jedno zrobione przez Jelonka, bo tam właśnie kończył. Więc sobie tam nie muszę dawać nawozu, bo tam jest odpowiednio wszystko zrobione. Czekajcie, wolne, wolne, bo tutaj Mirek Betoniarz. O, owinę. Kurczę, profesjonalny kierowca za sterami. Czekajcie, ja sobie tu złożę to.
O, ja sobie to złożę, bo czasem jak coś tu mi wyjedzie z zakrętu, to potem będzie nie za ciekawie.
A na tej mapie od tego autora jest to, że ci widać, jak ja ci widzę z drugiego końca mapy.
No bo ogólnie, no ta mapa nie jest jakoś wykwintnie górzysta, nie? No ale ogólnie jest tak zrobiona, że no ma swój klimat i no i jakoś tak jak i Wola Bródnowska, tak jak i ta mapa, którą zrobił Simon, no to jest fajnie tutaj właśnie klimatycznie zrobiona.
No dokładnie.
Dobra, ja sobie mogę jechać asfaltem, a dobra, to sobie tutaj wjadę od początku, nie będę jeździł po drogach, bo mówię, ten Mirek Betoniarz, on tutaj jeździ jakby chciała, nie mógł. Rozłożymy sobie tutaj właśnie sprzęcik. Elegancko. No i jakoś tutaj, mówię, te odcinki będą takie do 20, 25 minut będę chciał nagrywać. Dzisiaj zrobimy troszkę właśnie taki dłuższy, żeby tak z 25 minut miał. Chcę właśnie nagrywać te odcinki z tej serii właśnie w 4K, bo widzę, że jest naprawdę piękny obraz, gdy jest tak renderowany. Naprawdę chce się to oglądać, nie ma takich rozmyć, fajna jakość. Właśnie po wyrenderowaniu tego Sony Vegasem i też właśnie będzie to renderowane również tym programem. No wiadomo, że w 4K to ta waga nie jest jakoś wykwintnie mała, ale za to robi robotę na YouTubie potem jako w jakości takiej i czy dźwięk i wszystko, obraz ładnie to właśnie wygląda. No, więc Kuba, co jeszcze tam byś powiedział ciekawego nam tutaj i słuchaczom? Ogólnie jaka tam pogoda, no jaka tam pogoda?
Niedługo maj.
Już jakieś plany na najbliższe dni?
No. Dzisiaj siejemy kukurydzę.
Dzisiaj siejecie kukurydza, a jaki, ile areał, jaki?
Na początek 2,5 hektara na słodko.
Mhm. A ogólnie ile jest w planach masz do zasiania?
No w przyszłości może za rok będziemy mieli takie 4, 4, 5 około.
Mhm. No to fajnie wtedy, elegancko. Czyli tylko tobie teraz tak naprawdę...
Czy...
Kaj ty jesteś?
No za tobą.
Czekaj, bo ja w kabinie jestem i nie widzę. Ty, ja już ślepy jest. A tam jedzie, czy?
No. Cześć, cześć.
Jak tam idzie? Ubywa ci pola.
Uważaj,
Ja nie cofam na ulicy, kaj tam, chłopie, nie bój żaby. Wszystko pod kontrolą, człowieku. No i wracając do tematu, mówisz, wszystko masz ogólnie już porobione oprócz waszej kukurydzy.
No i jeszcze będziemy sadzić tytoń.
Tytoń też. A to tak na własne potrzeby już pewnie.
Nie, też tak na sprzedaż, takie 30 arów.
Aha, czyli jest dobry pieniążek, trzeba sobie korzystać, tak?
No, tylko u nas jest taka ciężka ziemia, że na takie uprawy na przykład tabaka to już ciężko się uprawia bardzo, nie?
No to... Mhm. No wiadomo, że to... Właśnie to jest to, że zależy od regionu, gdzie się mieszka. No są województwa, gdzie no jest ta ziemia bardzo tutaj żyzna, a są i regiony i miejscowości, gdzie no niestety, ale ta ziemia no jest jaka jest, no ale rolnik jakoś sobie musi ją dawać radę uprawić, tak?
No niestety.
No, nic na to nie poradzimy, że są takie regiony. U mnie to jest właśnie tak różnie. I glina, i piaski, i jakieś tam torfy nawet się znajdą, bo też są takie miejsca tutaj w moich regionach, więc no tak to tutaj właśnie wygląda. O, ja cię też tam widzę, jeździsz, idziesz jak burza tym Belarusikiem.
Idzie!
Idzie robota, nie? Pewnie, że tak.
No jeszcze ten, w drugą stronę, poprzeczniaki i koniec, nie?
Mhm. No to git. No mówię.
Pług słabo do kry.
Ja jeszcze zrobię rundkę w tamtą i z powrotem. I będziemy właśnie tutaj kończyć ten odcineczek. Bo tak jak mówię, tak 20-25 minut chcę, żeby te odcinki tak miały. Możecie pisać w komentarzu, co byśmy mogli zmienić w tej serii, co byście chcieli zobaczyć na przykład, czy wam ta seria pasuje, odpowiada. No i ogólnie zachęcam do zostawienia oczywiście łapeczki i nowe osoby do zasubskrybowania oraz zostawienia dzwoneczka również na kanale, aby otrzymać kolejne powiadomienie na temat nowego odcinka, chociażby to właśnie serii Gospodarze na hektarze. No i tak sobie tutaj ubywa robota. Powiem wam, ten agregat mi się podoba. Do tej Proximy, no to robi robotę. Ładny zestaw, nie? Ładnie tutaj równa. I myślę, że tutaj zasiejemy jakieś zboża na pewno. I będzie miał tutaj co robić kombajn, a kombajn to mamy właśnie tutaj dominatora na tym gospodarstwie. Także header on ma 4,5 metra, więc robotę jeden myślę sobie zrobi. Jest jeden z tego względu, że wiecie, no pracy tutaj różnie będą się nasuwać, bo gdy będą żniwa, trzeba też mieć od razu robić słomę, a za słomą zaraz będzie można i prasować. No zawsze się coś znajdzie do pracy, więc to nie jest tak, że nie będzie tematów na odcinki, bo tutaj tematów na odcinki to będzie naprawdę dużo. No i jakoś tutaj myślę, że sobie tutaj z tym wszystkim poradzimy. Seria się pięknie rozwinie i jaki seria, taki gospodarstwo pójdzie właśnie w bardzo dobrym kierunku. A wam chłopaki co, podobało się pierwszy odcinek z tej serii?
Elegancko.
Elegancko.
Elegancko, no to najważniejsze, widzicie, już w drugi odcinek macie okazję również tutaj wystąpić w tym odcinku, także jest mi bardzo miło, zawsze to coś nowego na kanał, to właśnie coś fajnego, tak, że nie ma tej monotonii, że tylko tutaj ekipowo, ale również tak tutaj, a również z wspierającymi możemy tutaj fajnie sobie pogadać, czy to na odcinku, czy poza odcinkiem, no i sobie tutaj właśnie razem tutaj popracować i rozwijać te gospodarstwo i patrzeć, jakie przynosi tutaj to właśnie rezultaty. Dobra, tak więc w tym odcineczku to będzie na tyle. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczek w górę. Myślę, że jak zostawimy te 200 łapeczek pod tym materiałem, to będę bardzo zadowolony. Ale ptak pirueta na koniec zrobił, człowieku. <laughs> A był ze mną dzisiaj Jelonek i KubaRolTV.
Więc... Cześć!
Cześć!
Także trzymajcie się, do następnego. Nara!